trzeciego września to już tutaj ta rewolta wybuchła w Bydgoszczy, organizowana przez dywersantów i, i przez miejscową ludność. Także strzelanina tutaj była ze wszystkich możliwych niemieckich punktów, kościoła ewangelickiego, tutaj cmentarza przy ulicy Jagiellońskiej. A osobiście to odczułem to, bo byliśmy znowu z mamą w kościele trzeciego września, to była niedziela. I jak żeśmy z kościoła wyszli już, byliśmy tam prawie niedaleko, to ludzie w popłochu krzyczeli, że strzelają kościoła ewangelickiego przy ulicy Leszczyńskiego. I polskie wojsko, które tam wchodziło, nikogo nie mogło zastać. Poniedziałek to był już czwartego września i po południu ten kościół podpalili. Osobiście widziałem, jak ten kościół się palił. Ale to z uwagi tylko na to, że, że z tego kościoła strzelano do Polaków, do cywilów. I podobno taka jakaś legenda krąży, że z tego kościoła mieli podziemne jakieś tam przejście, gdzie do pastorówki, która była zaraz obok, tam pewnie z dwadzieścia do dwudziestu pięciu metrów, przechodzili, że w kościele nikogo nie ma. I ta pastorówka została. Także ten pastor potem jako świadek tego wszystkiego, jacy to Polacy bandyci, jeszcze Goebbels to roz-, rozszerzył bardzo, zdjęcia porobili, kościół spalony, tutaj, jacy to są barbarzyńcy i tak dalej. Ale nie mówili, jaki to był powód.